W dzisiejszym materiale skręcimy sobie prostą konstrukcję. Jak widzicie, mam przed sobą LabStand. Znajduje się on już w naszej ofercie i coraz więcej mamy nabywców. Jak się okazuje, mimo tego, że ta konstrukcja jest prosta, to nie każdy wie, jak ją złożyć od samego początku, więc ja przygotowałem sobie tutaj komponenty takie, jakie wy dostajecie do samodzielnego złożenia i za chwilę wspólnie sobie to wszystko skręcimy, tak więc zapraszam do oglądania tego materiału wideo. Jak już wspomniałem, przygotowane mam wszystkie elementy. To są elementy, które wy dostajecie w paczce w momencie, kiedy nabywacie taki LabStand, czy też stanowisko dydaktyczne, bo różnie to jest nazywane. I tu są wszystkie komponenty, które są potrzebne do złożenia takiej prostej konstrukcji. Oczywiście mówimy o konstrukcji samej ramy, bez tego wypełnienia, bo to nie jest w zestawie. Labstandy ogólnie u nas na stronie są w kilku rozmiarach, możecie sobie zobaczyć, ale oczywiście jeżeli ktoś by z Was potrzebował większy albo mniejszy, no to możecie do nas się odezwać i przygotujemy Wam zestaw w takim rozmiarze, jaki potrzebujecie. A teraz wróćmy sobie do komponentów, które mamy tutaj już przygotowane. <clears throat> Ja w skrócie Wam opowiem, co tutaj jest. Przede wszystkim mamy profile aluminiowe 30 na 30. Te profile, jak widzicie, są tutaj w odpowiednich miejscach albo przewiercone, albo przewiercone i nagwintowane, tak jak właśnie w tym przypadku. Tutaj będziemy składali, jak dobrze pamiętam, LabStanda kazałem przygotować 70 na 50 cm. Więc mamy 2, 4, 6 profili aluminiowych. No i tak jak widzicie, na tej konstrukcji mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6 profili aluminiowych. Niektórzy decydują się na dołożenie jeszcze profilu, na przykład chcecie sobie zrobić tam belkę na środku, czy więcej belek, no to oczywiście również możecie się do nas odezwać. Więcej takich belek przygotowanych, aluminiowych profili Wam przygotujemy i dorzucimy do paczki. Dodatkowo w zestawie znajdują się zaślepki na profil 30 na 30. To są takie zaślepki, jak tutaj widzicie. Ja sobie drukowałem, bo to był pierwszy prototyp LabStandu, drukowałem sobie je na drukarce 3D. Mamy zaślepki na początku, na końcu, tam z tyłu na nogach, no i tutaj od góry, żeby się nikt gdzieś nie zahaczył, nie pokaleczył, dodatkowo takie zaślepki możecie sobie dorzucić. Mamy śruby <clears throat> centralne po to, żeby skręcić całą konstrukcję w niektórych miejscach, bo na przykład zobaczcie sobie tutaj, pokażę już na tym gotowym LabStandzie, tutaj mamy otwór, tam w środku jest dziura, będziemy sobie przerzucali śrubę, która będzie się wkręcała w ten profil aluminiowy, co za chwilkę zobaczycie. Tak więc jeżeli ktoś by chciał na przykład na sztywno sobie skręcić całą konstrukcję, będzie miał taką możliwość. Dodatkowo mamy jeszcze narożniki, razem tutaj w worku znajdują się wpusty młoteczkowe i śrubki, żeby te narożniki móc zainstalować. Ja tutaj na tym LabStandzie prototypowym nie mam, to sobie za chwilkę zbudujemy, ale taki narożnik będziemy instalowali między innymi tutaj na dole pod tą dolną belką, tak żebyście mogli sobie ją, jeżeli nie skręcicie na centralne śruby, swobodnie do góry albo na dół podnosić, żeby dopasować tą przestrzeń roboczą, którą potrzebujecie. No i jeszcze narożniki, tutaj ja też ich nie instalowałem, sobie za chwilkę to zrobimy, tutaj z tyłu, żeby podeprzeć nóżkę, żeby nam się on gdzieś tam nie przechylił. Tak więc tak wygląda cały zestaw, taki zestaw powinniście mieć w paczce, a teraz zabierzmy się za złożenie całej konstrukcji. Aby skręcić sobie całą konstrukcję, przygotujcie sobie klucze imbusowe, ja sobie tutaj jeden klucz przygotowałem. No i teraz <clears throat> Przygotujmy sobie, omówmy sobie, który profil czym będzie. Te dwa krótsze profile, one jak dobrze pamiętam mają około 30 cm. Żeby nie przyciągać filmu, nie będę ich mierzył, aczkolwiek powinniście dostać zawsze też schemat, taki szkic tego standu, żebyście mogli sobie go zbudować, żebyście wiedzieli, który profil jest którym. Nie ukrywam, że ja się cały czas zastanawiam jeszcze, jak wam te profile zawsze oznaczać. Może jakieś dorzucimy naklejki, że to jest profil A, B, C, tak żeby to było łatwiejsze dla was do zrozumienia. Aczkolwiek mamy dwa krótkie profile, jak widzicie, z jednym otworem. Na końcu one są niegwintowane i to są właśnie te nasze stopy, które tutaj możecie zobaczyć. No i potrzebujemy teraz belki pionowe. Tutaj belki pionowe, ponieważ to jest 50 cm na 70, 70 to jest szerokość, czyli te najdłuższe profile aluminiowe. Te profile mają 50 cm. Je musimy sobie skręcić razem z naszymi nogami, czyli mówimy o tym elemencie, tak jak jest tutaj i w pion. Najpierw sobie skręcimy jedną taką stronę, tutaj drugą taką stronę i aby to skręcić, <clears throat> będziemy potrzebowali centralnych śrub. Ten profil aluminiowy jest na jednym końcu tutaj, jak widzicie, nagwintowany. Mamy otwór przy skraju jeden, to jest do tego, żeby skręcić tą górną belkę, no i dolny otwór w momencie, kiedy byśmy chcieli sobie na sztywno to skręcić, czyli w ten sposób, żebyście to zobaczyli dobrze, w ten sposób i nie będziemy chcieli regulować dolną belką, chcemy, żeby ona się na sztywno trzymała, no to możemy go tak samo wykorzystać do przykręcenia, ale jeżeli będziecie chcieli regulować, to wtedy mamy właśnie narożniki i nie skręcamy na centralną śrubę, tylko dolną belkę skręcimy sobie na narożniki i tak to też zrobimy. Tak więc na razie sobie przygotujmy, powiedzmy, jedną stronę, czyli złożymy jeszcze raz ten element noga pozioma plus pion, czyli mamy nasz krótki profil aluminiowy 30 cm z otworem i nasz półmetrowy profil aluminiowy z dwoma otworami. Pamiętajcie, ten otwór, który jest na skraju, ma być u góry, od dołu mamy nagwintowane. No i teraz możemy sobie to skręcić. Pierwszym krokiem będzie wkręcenie tej śruby M8 w nasz profil aluminiowy, w ten profil dłuższy. Pamiętajcie, jeszcze raz podkreślam, otwór skrajny ma być u góry, to jest nasz dół. Skręcimy sobie, wkręcimy tę śrubę w ten profil aluminiowy, a następnie właśnie wsuniemy sobie razem z profilem w to miejsce i przekładając imbusa będziemy mogli skręcić tę śrubę tak, żeby te dwa profile były na sztywno połączone. Tak więc wkręcam szybko naszą śrubę. Jak widzicie, wkręciłem śrubę nie do samego końca, tak żeby móc ją wsunąć, o, tak jak tutaj w ten rowek. Pamiętajcie też, że jak ustawimy sobie to bokiem, to te otwory, które są w tym pionowym profilu, muszą być skierowane w tym momencie do góry, tak żebyśmy mogli później przekręcić te belki poprzeczne. No i teraz musimy sobie trafić śruba jeszcze raz, wsuwam i teraz muszę zobaczyć w tym oczku, w tym otworze główkę naszej śruby. Przekładam, o, żebyście widzieli, przekładam klucz i skręcam.
Ok, jak widzicie, mamy skręconą jedną nogę. Teraz możemy zrobić to samo z drugą nogą. Ja to już szybko zrobię na timelapsie i za chwilę zobaczycie dwie gotowe nogi. Jak widzicie, mamy już dwie nogi naszej podstawy skręcone, czyli nasza belka pozioma. Stawmy sobie tak w pionie. Jedna noga i tutaj obok oczywiście druga noga. I teraz pomiędzy te dwie nogi musimy wrzucić naszą belkę poziomą najpierw dolną, później tę górną. Więc żeby to zrobić, zabierzmy się za profil o długości w tym przypadku 70 cm i zainstalujemy sobie tutaj narożnik. Ja położę te nogi, żeby nam się nie wywróciło i zainstalujemy sobie tutaj za chwilkę wspólnie dwa narożniki. Ale zanim przejdziemy jeszcze do narożników, to Wam oczywiście powiem, ten profil jest również nagwintowany i byście mogli identycznie jak w przypadku tych profili wkręcić śrubę na jednym i na drugim końcu i wtedy wsunąć sobie ten profil razem ze śrubą w naszą nogę pionową, w belkę pionową i wtedy znów kluczem imbusowym przelotowo skręcić sobie ten profil na sztywno z profilem pionowym. Ale jeżeli chcecie regulować, tak jak Wam powiedziałem, no to do tego wykorzystamy nasze narożniki. Jak widzicie, przygotowałem sobie dwa narożniki, cztery śruby, które macie w woreczku razem z narożnikami i cztery wpusty młoteczkowe Tinat, które będą nam również potrzebne. Bierzemy sobie narożnik, przekładamy śrubę i skręcamy lekko nasz wpust młoteczkowy w jeden otwór. To samo robimy z drugim otworem. Śruba, wpust młoteczkowy. Teraz bierzemy sobie nasz profil, wsuwamy wpust młoteczkowy w kanał rowka w ten sposób i na razie sobie go skręcamy na lekko, trochę odsuniętego od krawędzi naszego profilu aluminiowego. Jak widzicie, jeden narożnik mam przykręcony, teraz na drugi. Koniec, obracamy nasz profil aluminiowy i to samo robimy. Zobaczcie tutaj kamerę, żebyście lepiej widzieli. Jeden jest z tej strony, drugi robimy z drugiej strony w ten sam sposób, czyli narożnik znowu, przekładamy śrubkę, lekko skręcamy Tinata, druga śruba w drugi otwór, znów lekko skręcamy Tinata, wsadzamy go, wsuwamy w nasz rowek profilu aluminiowego, lekko dokręcamy.
Okay. I teraz bierzemy sobie nasze pionowe nogi. Podniosę kamerę, żebyście to lepiej widzieli. Nasz pionowy profil 1. Biorę teraz naszą belkę, na której zakładaliśmy narożniki i wsuwam od góry znowu Tinata w rowek. Biorę drugą nogę i robię to samo z drugiej strony. Ok. Tak jak widzicie to teraz. One mogą sobie spaść na razie na sam dół, to nam nie przeszkadza, bo później sobie wyregulujemy to góra-dół. Został nam ostatni profil aluminiowy. Przesuńmy to trochę do tyłu. Został nam ostatni profil aluminiowy i to jest belka nasza górna, czyli będzie ona w tym miejscu umieszczona. Ten się obrócił, ale go spokojnie też sobie poradzimy za chwilę go z powrotem zainstalować. Więc na tym naszym profilu aluminiowym on jest również nagwintowany na dwóch końcach. Znów musimy wkręcić nasze śruby centralne. Ok. Tutaj w zestawie zostają Wam jeszcze dwie śruby, tak jak mówię, gdybyśmy nie stosowali tych narożników, no to wkręcilibyśmy te dwie ostatnie śruby w ten profil aluminiowy i później przelotowo skręcili go razem z tymi profilami pionowymi. Kiedy mamy śruby wkręcone, ale nie dokręcone do samego końca, możemy sobie je wsunąć tutaj od góry w nasze nogi pionowe. Jeden, drugi. Przełożymy zaraz, obrócę sobie teraz to, ok. Przekładam, nie wiem, czy to będziecie widzieli znowu. O, dam wyżej, ok. I teraz znowu przekładam klucz imbusowy i skręcam śrubę. Dobra, z jednej strony przykręciłem, teraz druga strona. No dobra, kiedy górną belkę mamy skręconą, teraz możemy sobie skręcić naszą dolną belkę, więc wystarczy tak naprawdę ją odwrócić. Pamiętajcie teraz o tym, że w momencie, kiedy tak jak w przypadku tego standu tam z tyłu, chcecie sobie wrzucić jakąś płytę jeszcze w środek, no to to jest dobry czas, żeby to wsunąć. Możecie sobie wykorzystać rowek, tak żeby weszła taka płyta w rowek profilu aluminiowego, żeby ona Wam nie latała. Ewentualnie są dodatkowe takie uszczelki do profili aluminiowych, które jeżeli macie na przykład płytę węższą, 4 mm, 5 mm, no to żeby ona gdzieś tutaj sobie nie biegała, to można taką uszczelkę jeszcze dokupić i wsadzić sobie do środka. No i teraz oczywiście w zależności od tego, czy chcemy mieć to wysoko, czy nisko, jeżeli Wam jest ciężko przesuwać ten profil góra-dół, to można poluzować sobie te górne śruby jeszcze. No, trzeba sobie wymierzyć teraz odpowiednią wysokość. Ja pozwolicie, że już to zrobię tak na oko. No i wystarczy dokręcić te śruby tutaj z boku w naszym profilu w naszym narożniku.
Dobra. Jedna strona, jak widzicie, skręcona, teraz druga. No i jak widzicie, dolna belka również jest skręcona, chcecie ją regulować, luzujecie sobie tylko te śruby tutaj z boku i wtedy, tak jak Wam pokazałem, góra, dół. Teraz możemy sobie obrócić nasz stand w drugą stronę. Tutaj założymy sobie kolejne narożniki. Oczywiście nie dociągałem tych śrub, jak dociągniecie te śruby mocno, to ten narożnik Wam się zlicuje razem z tym profilem aluminiowym. No i tutaj jeszcze z tyłu, tak jak mówię, dwa narożniki nam dojdą, żeby to wszystko było sztywne i proste. No i tutaj znowu 4, wykorzystamy na dwa narożniki, 4 wpusty młoteczkowe. Do tego śruby, które macie w zestawie. No i przekładam, tak jak to było w przypadku tego rozwiązania, przekładam sobie śrubę, nakręcam lekko tinata, druga śruba. Tutaj może jeszcze, żeby było Wam łatwiej, bo to tak będzie Wam ciężko przełożyć, trzeba zrobić troszkę inaczej, delikatnie to zmienić, bo warto jest sobie teraz wsunąć tego tinata już tutaj w rowek. Ten narożnik, gdzie jest jedna śruba i jeden tinat, od góry wsadzić sobie profil aluminiowy. Ok, jak widzicie, tutaj teraz mam nadzieję, to będzie dobrze widać, tak jak tu jest. Teraz sobie lekko przesunąć tego tinata, żeby trafić śrubą. Trafiamy śrubą w otwór. Ok. No i skręcamy, nie? Ok. Czyli tu już mamy jedną stronę. Czekajcie, dokręcę sobie jeszcze tutaj trochę to, żeby było równiej. Ok. No i druga strona. Robimy to samo. Narożnik, śruba, tinat. Wsuwam w nogę od góry do samego dołu. Tego tinata wsuwam w rowek. Przesuwam go lekko. Tam sobie już mogę skręcić tak naprawdę. Ok. Druga śruba. Wpust młoteczkowy. Wkręcamy. Mamy skręcone obydwie nogi pionowe z poziomymi. Teraz możemy sobie wziąć nasze zaślepki. Tutaj może Wam się przydać czasem gumowy młotek albo jakikolwiek młotek. No i oczywiście zaślepiamy sobie nasze profile, żeby się tutaj gdzieś nie pociąć. O, tutaj młotek mi się przydał, czekajcie. Tutaj sobie lekko młotkiem dobiłem z jednej strony. Teraz z drugiej strony zrobimy to samo.
Od przodu. Teraz, kiedy wbiliśmy sobie w nogach, zostają nam jeszcze od góry. Tak samo zaślepki, no tego już Wam nie będę pokazywał, bo nie mam kamery zainstalować sobie tak wysoko. Zaślepiacie w ten sam sposób tymi zaślepkami tutaj te rowki od góry i jak widzicie, macie gotowy lab stand. No myślę, że tutaj złożenie takiej konstrukcji naprawdę nie jest czymś bardzo trudnym. Każdy z Was powinien sobie z tym poradzić. Tak jak powiedziałem, płyta do środka, jeżeli ktoś z Was by potrzebował zrobić sobie podobnie na wzór tego, co ja mam z tyłu, też możecie. Możemy dołożyć jakieś środkowe belki, więc rozwiązań i możliwości rozbudowy tego labstandu jest jeszcze na pewno kilkanaście, plus to, co już powiedziałem na samym początku, różne rozmiary, no bo wystarczy tak naprawdę przedłużyć sobie czy te belki, czy belki pionowe, albo nogi, jeżeli ktoś potrzebuje, będzie to wysokie, żeby to było bardziej stabilne i taki labstand możecie sobie samodzielnie zbudować. Jeśli macie jakieś pytanie, potrzebujecie pomocy, śmiało piszcie w komentarzach, a postaramy się Wam odpowiedzieć tak szybko, jak to będzie tylko możliwe. Dzięki i do zobaczenia wkrótce.